Istnieje bardzo mocno rozpowszechnione przekonanie, że połączenie typu samochód i alkohol to bardzo negatywne połączenie, a co za tym idzie skrajna głupota i nieodpowiedzialność. Natomiast co jeśli Wam powiem, że takie same połączenie może przynieść bardzo wymierne skutki i pozytywny akcent? Między innymi o tym dzisiaj w Whisky Update. I proszę Was bardzo, nie zrozumcie mnie źle, ja tutaj nie sugeruję, że prowadzenie pod wpływem alkoholu to coś dobrego. Mam na myśli zupełnie coś innego, mianowicie kolaborację między producentami samochodów a tymi z branży whisky. Jak się bowiem okazuje, połączenie samochodu i alkoholu to dość częsty przypadek i polega on na współpracy pomiędzy tymi producentami whisky oraz tymi z branży automotive. Jak się okazuje, takie połączenie przynosi wymierne skutki w postaci nowych, limitowanych edycji, które nierzadko stają się łakomym kąskiem dla koneserów oraz kolekcjonerów. I tak na początek, za pierwszy przykład niech posłuży nam Macallan Horizon. Jest to butelka powstała przy współpracy producenta luksusowych samochodów Bentley oraz destylarni Macallan. Wyróżnikiem tej butelki jest to, że jest to butelka pozioma, jakkolwiek dziwnie to brzmi, a do jej produkcji wykorzystano te same materiały, które Bentley wykorzystuje do produkcji swoich samochodów, takie jak skóry czy różnego rodzaju drewna. Podążając dalej tym tropem, na pewno warto zwrócić swoją uwagę na butelkę Jacka Danielsa powstałą przy współpracy z McLaren F1 Team. Butelka ta charakteryzuje się przede wszystkim swoimi barwami, które nawiązują do oryginalnych wyścigowych barw McLarena w kolorze Papaya Orange Racing Color oraz specjalne, limitowane logo o nazwie Speedy Kiwi. A już na sam koniec na pewno warto uwagę zwrócić również na destylarnię Bowmore i współpracę tej destylarni z producentem samochodów Aston Martin, która zaowocowała powstaniem wielu butelek, całej serii butelek w wieku od 8 do 21 lat. A jeżeli Ciebie interesuje więcej takich ciekawostek ze świata whisky, to serdecznie zapraszam Cię na Whisky Update. Whisky Update. Napijmy się wiedzy z innej beczki.